Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Marka. Jezus udał się ze swoimi uczniami do wiosek pod Cezareą Filipową. W drodze pytał uczniów, za kogo uważają mnie ludzie? Oni mu odpowiedzieli, za Jana Chrzciciela, inni za Eliasza, jeszcze inni za jednego z proroków. On ich zapytał, a wy, za kogo mnie uważacie? Odpowiedział mu Piotr, ty jesteś Mesjasz. Wtedy surowo im przykazał, żeby nikomu o nim nie mówili. I zaczął ich pouczać, że Syn Człowieczy wiele musi wycierpieć, że będzie odrzucony przez starszych arcykapłanów i uczonych w piśmie, że zostanie zabity, a po 3 dniach zmartwychwstanie. A mówił zupełnie otwarcie te słowa. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać, lecz on odwrócił się i patrząc na swych uczniów zgromił Piotra słowami: zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz po Bożemu, lecz po ludzku. Potem przywołał do siebie tłum razem ze swoimi uczniami i rzekł im: jeśli kto chce pójść za mną, niech się zaprze samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. A kto straci swe życie z powodu mnie i Ewangelii, zachowa je. Oto słowo Pańskie. Umiłowani w Panu siostry i bracia, po raz kolejny słyszymy to pytanie, a wy za kogo mnie uważacie? I Piotr odpowiada, ty jesteś Mesjasz. To nie pierwszy raz, gdy Jezus jest nazwany Mesjaszem, bo przypominamy sobie scenę z Betlejem, kiedy Jezus się narodził i wówczas aniołowie powiedzieli do pasterzy, idźcie do Betlejem, bo dziś w Betlejem narodził się wam Mesjasz Pan. Mesjasz, czyli obiecany Zbawiciel, pomazaniec. Cały Izrael wyglądał przyjścia Zbawiciela od grzechu pierworodnego, od grzechu pierwszych rodziców.
Wyglądał tego, który miał naprawić wszystko, co grzech zepsuł, można powiedzieć. I rzeczywiście Mesjasz przychodzi. Mesjasz przychodzi, aby naprawić to, co grzech zepsuł, zniszczył. By rzeczywiście odsunąć zło od człowieka. Ale gdy Pan Jezus dzisiaj mówi, że Mesjasz będzie wiele cierpiał, że będzie odrzucony przez starszych, arcykapłanów uczonych w piśmie, że zostanie zabity, a po 3 dniach zmartwychwstanie, to ten sam Piotr, który powiedział, że Jezus jest Mesjaszem, nagle bierze Jezusa na bok i zaczyna go upominać. Nie rozumie, na czym to zbawienie ma polegać. Chociaż wyznaje Zbawiciela, chociaż mówi, Ty jesteś Mesjaszem, Zbawicielem, to gdy Jezus zaczyna mówić, na czym to zbawienie będzie polegało, to bierze Jezusa na bok i zaczyna upominać. Nie tak to zbawienie ma wyglądać. Dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że grzech, który wszedł na świat, pomieszał pojęcia dobra i zła. I dzisiaj również tak jest, że wielu ludzi zło nazywa dobrem. I gdy słyszymy, na czym ma polegać zbawienie, że Bóg ma uwolnić nas od tego zła, które my przyswoiliśmy sobie, które nam w życiu odpowiada, to my mówimy, ja nie chcę takiego zbawienia. Jak zbawienie ma tak wyglądać, ja go nie chcę. Zachowujemy się podobnie jak Piotr w dzisiejszej Ewangelii. Z jednej strony wyznajemy Zbawiciela, my ludzie wierzący. A z drugiej strony, gdy słyszymy, na czym to zbawienie ma polegać, co musimy odrzucić w swoim życiu, co zmienić w swoim życiu, to mówimy, nie, ja tego zbawienia nie chcę. I Pan Jezus mówi do Piotra, upominając go, zejdź mi z oczu, szatanie, bo nie myślisz o tym, co Boże, a o tym, co ludzkie. By przyjąć orędzie zbawienia, trzeba, siostry i bracia, mocno zaufać Panu Bogu, że to, w jaki sposób Bóg nas prowadzi przez życie, ma sens.
I gdy zaufamy Bogu, On doprowadzi nas do zbawienia. Jest takie opowiadanie o trzech ludziach, którzy mieli przejść przez pustynię i stanęli na początku tej pustyni i patrzyli, że tego piasku po horyzont jest. I mówią, jak my przejdziemy tę pustynię. I przy tej pustyni mieszkał taki pustelnik właśnie. I oni pytają go, jak przejść przez tę pustynię? A on im powiedział, każdy pójdzie własną drogą. A na tej drodze znajdziecie kamienie, które was doprowadzą do celu waszej wędrówki. Gdy będziecie szli, zbierajcie te kamienie do torby. No i rzeczywiście, każdy poszedł, rozeszli się w różne drogi i zbierali te pierwsze kamienie i te kamienie doprowadziły ich do jednej oazy. Jednego do jednej oazy, drugiego do drugiej, trzeciego do trzeciej oazy. Tam znaleźli wodę, tam znaleźli pożywienie, tam mogli odpocząć i wyruszali w dalszą drogę. A te kamienie zbierali, które ich prowadziły do celu. Ale jeden z nich mówi tak, po co będę zbierał te kamienie, przecież one tylko mnie obciążają. Drugi zbierał z kolei co drugi, co trzeci kamień, mówi, że to za ciężkie, a trzeci zbierał wszystkie kamienie. Gdy pustynia się kończyła, ich drogi się zbiegły ze sobą. Jeden miał rzeczywiście torbę pełną tych kamieni, jeden miał wypełnioną do połowy, a jeden miał chyba 2 czy 3 kamienie w tej torbie. Gdy otworzyli te torby, nagle te kamienie zamieniły się w diamenty. I wtedy ten, który nie pozbierał tych kamieni, zaczął żałować tego, co zrobił. Czemu nie zaufałem temu pustelnikowi? Czemu nie zbierałem tych kamieni do swojej torby? Tak trochę jest z naszym zbawieniem, że rzeczywiście my musimy czasem zaufać Bogu, który przychodzi do nas, który mówi nam, co w życiu powinniśmy robić, a my czasem kręcimy głową i myślimy sobie, ale po co ja to mam robić? Trudno nam powiedzieć, Jezu, ufam Tobie. Podobną historię znajdziemy również w Ewangelii. Pamiętamy przecież wesele w Kanie Galilejskiej, gdy Pan Jezus kazał napełnić stągwie wodą na wesele. No i napełnili tę stągwię. A gdy zanieśli, to okazało się, że to jest wino. I to najlepsze. Zbawienie to zaufanie, że Pan Bóg ma dla nas najlepszy plan na nasze życie.
By właśnie nie kręcić głową, jak dzisiaj Szymon Piotr. Wiedział, że Jezus jest Zbawicielem, ale jednak kręcił, mówiąc: Panie, nigdy na Ciebie to nie przyjdzie. Zaufanie Bogu i wyznanie, że On jest Zbawicielem, to może nas doprowadzić do szczęśliwego końca naszego życia. Dlatego, gdy dzisiaj Jezus pyta, a wy za kogo mnie uważacie? To wyznajmy, tak jak Piotr, za Mesjasza, ale zaufajmy w pełni Chrystusowi, mówiąc: Jezu, ufam Tobie. Amen.